Trzeba się przedzierać, nie ma co wybierać, to musi docierać. Żyć nie umierać, żyć nie umierać, być albo nie być, oto jest pytanie, czy jesteś w stanie odpowiedzieć na nie? My to my, tak dziś jak i przed laty. My to my, w tym momencie nikt poza tym. Dla własnej aprobaty przez to trafiamy do sedna. My to my, co trzy głowy to nie jedna. Widzisz ręce uniesione, teksty nawijane, wyciągane dłonie. Widzisz ręce uniesione, teksty nawijane, wyciągane dłonie. Ewanto, hardcore, uliczne esperanto, morwa, nie ma to tamto. To powrót do korzeni, jakby ktoś się pytał, co to za ekipa, która ich płyta. Dziś razem jesteśmy tu, to morwa, przed wami znów. No cóż, kolejny raz się udało. To grupa ludzi i nasza wspólna gałąź.
Inicjatywa tego wydawnictwa to w stu procentach nasz pomysł. Wziął się on głównie z tego powodu, że płyty wyszły z obiegu. Nam zależało na tym, żeby te płyty wróciły na półki sklepowe, żeby młodsi słuchacze też mieli okazję zapoznać się z naszym materiałem. No i żeby wróciły w końcu na wasze głośniki.
Na pięciu płytach C D znajdziecie siedemdziesiąt pięć indeksów muzycznych, czyli około cztery i pół godziny muzyki. Usłyszycie wiele gościnnych zwrotek znanych lub mniej znanych raperów. Usłyszycie też wielu producentów z Polski, jak i z zagranicy.
Na tych płytach znajdziesz kawał naszej historii, jak również kawał historii polskiego rapu.
Z całym materiałem reedycji wiąże się wiele wspomnień, wiele koncertów i niezapomnianych chwil, które dzięki tej muzyce mogliśmy przeżyć.
Tą wyjątkową dla nas reedycję promuje kawałek Korzenie, do którego również możecie zobaczyć klip.
Naszym zdaniem jest to bardzo fajny, ciekawy kolekcjonerski pakiet, zarówno dla tych, którzy nas znają, oraz dla tych, którzy chcieliby nas poznać.
To dwanaście lat zawarte w tym sześciopłytowym digipaku.
Dołożyliśmy wszelkich starań, żebyście byli usatysfakcjonowani tak jak my i mamy nadzieję, że tak będzie. Tą sześciopłytową reedycję dedykujemy naszym wiernym słuchaczom.
Jak również najbliższym nam osobom, które przez te wszystkie lata wspierały nas.
Ze specjalną dedykacją dla świętej pamięci Wojciecha Króla.
Dziś razem jesteśmy tu, to morwa, przed wami znów. No cóż, kolejny raz się udało. To grupa ludzi i nasza wspólna gałąź. Dziś razem jesteśmy tu, to morwa, przed wami znów. Idziesz tropem morwowej sagi, nikt z nas nie zawiesił białej flagi.